Słuchajcie, stała się rzecz straszna. To było naprawdę niechcący. Tak właśnie będzie wyglądał Armagedon. Wyłączą prąd w Biedronce.
Nic to nie jest ostre. Słodka papryka.
Dzisiaj będzie filmik o gotowaniu. A co wy myśleliście, że co, że psychodeliczny nie potrafi gotować? Dzisiaj was z butów wy... No nieważne. O, właśnie. Taki sosik fajny kupiłem w Kauflandzie. Podobno ostry. Tam dupa ostry, kurde. Ile razy ja próbowałem. No nie, to. Słodki jest, kurwa. Ale dobry.
Ale to wyrobione.
Bo to po czasie. Daj to. Tutaj sobie trochę zamarynujemy mięso. Tutaj mamy kawałek boczku, trochę poniżej 1 kg. Tutaj karkóweczka powyżej kilograma, kawał miącha. Tutaj serduszka indycze. Chciałem świńskie, ale niestety nie było. Przyprawy, no takie akurat lubię, nie? No i czosnku trochę, no musiałem trochę dokupić w czymś takim, bo za mało miałem prawdziwego. Dobra, miąsko już mamy. Ładujemy na patelnię. Ła, ledwie się zmieściło. Zobacz, jaki obóz pracy. Antek, ty będziesz gotował. Weź się za robotę. Dobra, ląduje czosnek. No i niech se leży w przypieszu. Jak nabierze temperatury. Chińszczyzna już jest prawie gotowa. Pewnie kasza, trochę cebuli, sałata, sosik i miącho. Efekty będą za chwilę. Dobra, słoiki już wyparzone. Tak to wygląda. Ładujemy. A tu już pełne. Życzę smacznego sobie. Nara!